Dzień dobry. Nazywam się Kornela Kędzierska i jestem koordynatorką pacjentów polskojęzycznych. Witamy w Repromedzie. Mam świadomość, że podróż, jaką jest droga do rodzicielstwa, może być bardzo trudna. Dlatego naszym priorytetem jest pomóc Państwu przejść przez tę podróż, otaczając Was jak największym wsparciem. Jesteśmy rodzinną kliniką zlokalizowaną w dwóch miastach, w Brnie oraz w Ostrawie, która mieści się zaledwie 30 km od granicy z Polską. Nasi lekarze to eksperci w swojej dziedzinie. Cechuje ich otwartość i wyrozumiałość. Każda para, która się do nas zgłasza, jest dla nas wyjątkowa, ponieważ niesie za sobą własną historię. Aby zapewnić naszym pacjentom najlepszą możliwą opiekę, korzystamy z najnowocześniejszego sprzętu medycznego, monitorujemy najnowsze osiągnięcia naukowe medycyny rozrodu i konsekwentnie wprowadzamy je w życie. Bez względu na powód, dla którego nie udało Wam się jeszcze osiągnąć sukcesu, z przyjemnością będziemy Wam towarzyszyć na drodze do pełnej rodziny.